Witamy serdecznie, proszę Państwa. Już za parę godzin na tych trybunach będzie mnóstwo ludzi, bo oto po raz pierwszy w historii polski duet tercet będzie walczył o zwycięstwo. Znaczy, będzie walczył po raz któryś, ale mamy nadzieję, że wygra po raz pierwszy w Speedway of Nations. Mariola i Kuźbik ocenią teraz procentowo, ale bardzo precyzyjnie szanse na to, że Polacy dzisiaj wygrają.
37%.
Że wygramy?
Tak.
To bardzo mało.
Bardzo mało?
No.
Moim zdaniem... Jezu. Moim zdaniem są cztery reprezentacje z szansami na...
Wiesz, że procenty są do 100. <laughs> No!
A 97%.
Mariolka?
97,5.
Tak naprawdę to może być kłopot, bo jest parę innych dobrych duetów, ale ja mam taką odważną tezę, że w tym roku w duecie polskim jedzie na ten moment dwóch najszybszych żużlowców na świecie.
Wcale nie taka odważna.
To dlaczego mając dwóch najszybszych nie mówimy 100%?
Bo to jest Speedway of Nations i tu się może zdarzyć wszystko, zwłaszcza w tym formacie, w tym jeden defekt, jakieś jedno wykluczenie, jedno zdarzenie losowe może przekreślić wysiłek całego wieczoru. Ale taki urok tych zawodów.
Powiedz teraz, Mariola, że zapraszamy do Eurosportu 2.
Zapraszamy do Eurosportu 2.